Look out, Billy.
Uważaj.
Feeling pretty good. I think I'm about to put this game away.
Teraz cię wykończę.
You ain't got the nothing.
Możesz sobie pomarzyć.
Good morning, Mr. Savitsky.
Dzień dobry, panie Sawicki.
Let me get you a new cup of coffee on my way to turning into my uniform and badge.
Zdam mundur i odznakę i przyniosę panu nową kawę.
Ah, don't worry about it.
Nie przejmuj się.
Listen, I got a little problem.
Mam drobny kłopot.
I got my second DUI, and they suspended my license.
Złapali mnie drugi raz po kielichu i straciłem prawo jazdy.
So I was wondering if maybe one of you two guys might want to make a little extra money driving me back and forth to work.
Może któryś z was chciałby dorobić, wożąc mnie do pracy?
Sure, I'll do it.
Bardzo chętnie.
This will be great. What do you get to do it? Maybe I want to do it.
Czemu ty? Może też chcę.
Because I could really use the money to pay off my student loans.
Muszę spłacić kredyt studencki.
You didn't even go to college.
Nie studiowałeś, ale domagają się zwrotu.
I think they want their money. I need the money, too.
Ja też potrzebuję forsy.
Well, if you both want to do it, there's only one way to settle this.
Skoro tak, widzę jeden sposób.
You can kick for it.
Zagrajmy w futbol.
You ready?
Gotowy? Jeszcze pytasz.
It was a game for the ages.
To był mecz nad mecze.
Two warriors searching for glory, battling for the chance to drive Mr.
Dwaj wojownicy walczący o blask chwały.
Savitsky.
Zmagający się o szansę wożenia pana Sawickiego.
Young kicker Billy Colavita faced the uprights in the maelstrom of howling wind,
Młody kopacz Billy Colavita mierzył się z huraganowymi porywami wichru.
fighting to make his mark in history.
Pragnął zaznaczyć swe miejsce w dziejach.
His aim was perfect, but he just didn't have enough.
Wymierzył idealnie, ale chybił o włos.
With Colavita's miss leaving the door wide open, veteran Jimmy Hughes stepped out onto the wooden tundra, hoping to be crowned a champ.
Klęska Colavity dała pole do popisu weteranowi. Jimmy Hughes wkroczył dziarsko na stanowisko kopacza, marząc o tytule mistrza.
The ball soared with an air of inevitability, and paper football's next dynasty.
Piłka poszybowała prosto do celu. Tak narodziła się kolejna dynastia papierowego futbolu.
One die-hard fan left with more than just a ticket stub and memories of a lifetime.
Jeden z kibiców wyszedł stamtąd z czymś więcej niż tylko przedartym biletem i niezapomnianymi wrażeniami.
He also left with a corneal abrasion.
Miał jeszcze uszkodzoną rogówkę. Tak, kochanie.
Come on, Jimmy, can you speed it up?
Przyspiesz.
We just got passed by a guy on a scooter carrying a bookcase.
Przegonił nas skuter z przyczepą.
Sorry, I'm just being a little cautious.
Przepraszam, jadę ostrożnie.
You know, I've never driven a car this expensive before.
Nie prowadziłem jeszcze takiego drogiego wozu.
I don't want to mess it up.
Are you kidding? This baby can handle anything.
Nic mu nie będzie.
The night of my incident, I drove 3 miles, dragging a 30-foot eucalyptus branch, 2 mailboxes, and a pool skimmer.
Kiedy mnie ostatnio złapali, ciągnąłem za sobą przez 5 kilometrów konar eukaliptusa, dwie skrzynki pocztowe i sito do czyszczenia basenu.
That's my driveway right up there on the right, next to the smashed-up wall.
Mój podjazd, tam za tym rozbitym murem.
Wow, that's a big house.
Wielki dom.
Yeah, big and empty.
I pusty.
Hey, you know what, Jimmy? Why don't you come on in?
Zajdziesz do mnie?
I'll show you around.
Pokażę ci, jak mieszkam.
Maybe you can stay and have a little dinner.
Zjemy coś.
You know, I'd love to, Mr.
Chętnie, ale Christine czeka z kolacją.
Savitsky, but Christine's expecting me home for dinner.
No tak, masz żonę.
All right, you got a wife waiting for you.
To miłe.
Must be nice.
Well, I'm sure you won't be alone forever.
Nie będzie pan wiecznie sam.
No, if I get too lonely, I just sit the dog at the table and put a hat on him.
Jak mi dokucza samotność, sadzam przy stole psa.
Listen, Mrs. Savitsky, you know, you're welcome to come over to our house for dinner if you want.
Gdyby pan zechciał, zapraszam na kolację do nas.
Oh, I don't know. You live with Greg and Kim.
Mieszkasz z Warnerami.
Are you sure that'd be all right with them?
Nie będą mieli za złe?
Well, you're Greg's boss. I mean, even if it's not okay, he pretty much has to pretend it is.
Jest pan szefem Grega. Najwyżej trochę poudaje.
Good enough.
Też fakt.
Listen, I just want to apologize in advance.
Z góry przepraszam za maniery moich synów przy stole.
My kids don't have the best table manners.
I just told you, I eat with a dog.
Nie słyszałeś? Jadam z psem.
Well, that was delicious.
Pycha.
Now, you see, this is what I miss, sitting around the table with family.
Tego mi brakowało. Rodzinnej atmosfery.
It reminds me of dinner growing up, except without Dad getting blind drunk and screaming about the Catholics.
Czule wspominam kolację z dzieciństwa. Chyba że ojciec się urżnął i wymyślał na katolików.
You guys are lucky to have this setup.
Jesteście szczęściarzami.
Yeah, it's everything I ever wanted for myself.
O tym marzyłem.
House in the suburbs on a quiet little street, creating a wonderful life for me and my family.
O domu na przedmieściu, cudownym życiu dla rodziny i ich czworga.
Four other people. The American dream.
Amerykański sen.
I could have sworn we had a cheesecake in here.
Myślałam, że mamy sernik.
Oh, sorry, I ate that last.
Zjadłem w nocy, przepraszam.
Like I said, the American dream.
Amerykański sen.
Dad, can you come play hide and seek?
Bawimy się w chowanego?
Well, not tonight, guys. We got.
Nie dziś, mamy gościa.
How about you? Can you play?
A pan?
Logan, leave Mr.
Daj panu spokój.
Savitsky alone.
No, I don't mind.
Bardzo chętnie.
I'd love to play. That's the best offer I've had in months.
Nie słyszałem lepszej propozycji od miesięcy.
Actually, the offer I had 2 nights ago from a desperate actress was probably better, but they don't have to know that.
2 dni temu miałem też niezłą, od bezrobotnej aktorki. Ale po co im to wiedzieć?
I feel sorry for him. He seems so lonely.
Żal mi go, jest taki samotny.
Can you imagine living in a big house by yourself?
Wyobrażacie sobie? Sam w wielkim domu.
On a good day, I can almost smell it.
Pozazdrościć.
Jimmy, I want to thank you again for having me over.
Jeszcze raz dzięki, Jimmy.
That's the nicest thing anyone's done for me since that desperate actress I was telling you about.
To najmilsza rzecz, jaką dla mnie zrobiono, pomijając tę bezrobotną aktorkę.
I'm glad you enjoyed yourself.
Fajnie, że się panu podobało.
Oh, yeah, and your family is terrific.
Masz wspaniałą rodzinę.
Now, you have to come for dinner to my house.
Teraz czekam na rewizytę.
Oh, really? That'd be great.
Naprawdę?
And Christine would love it.
Christine się ucieszy.
We'll get a sitter.
Weźmiemy opiekunkę.
Don't be ridiculous.
Nie żartuj.
Bring the kids. I love those guys.
Uwielbiam waszych chłopaków.
You know, <laughs> Logan even asked me if I could come to his birthday party next week.
Logan pytał, czy przyjdę na jego urodziny.
Which reminds me, what do you get a 5-year-old these days?
A propos, co się kupuje pięciolatkowi?
Well, you know, I don't know, anything.
Nie wiem, cokolwiek.
You know, he really likes those animal movies, like Air Bud and MVP.
Lubi filmy ze zwierzętami, kosmatego zawodnika i bejsbolistę Badiego.
You know, what did you want when you were 5?
O czym pan marzył w tym wieku?
Oh, I just wanted the war to be over and my father to come home.
Żeby się skończyła wojna i wrócił ojciec.
Was he in Korea?
Był w Korei?
No, he lived downtown with a cocktail waitress.
Nie, mieszkał z kelnerką.
But her husband was in the war.
Jej mąż był.
Pan Sawicki już schodzi. Rozgośćcie się.
Don't make yourself comfortable.
Nawet nie próbujcie.
Don't do anything that makes you comfortable, please.
Żadnego rozgaszczania się.
Wow, look at this place. It's unbelievable.
Ale chata. Niesamowite. Logan, co robisz?
Logan, what you did? Watch where you're going.
Uważaj trochę.
Guys, come on.
Panowie.
Jimmy, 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 Jimmy.
Hey, guys, welcome.
Witajcie.
Hey, Mrs. Savitsky, we're just admiring this amazing painting of yours.
Właśnie podziwiamy pańskie płótno. Pomóż.
Don't worry about it.
Nie przejmujcie się.
Just leave it. Leave it on the floor.
Zostawcie na podłodze.
I knock that painting over all the time.
Sam je wciąż potrącam.
Sorry, Logan brushed up against it.
Przepraszam. Logan się o nie otarł.
Where is Logan?
Gdzie on jest?
He climbed to that little door.
Wlazł za te drzwiczki.
<laughs> He's in the dumbwaiter.
To winda kuchenna.
Hey, Logan!
Logan?
Where are you?
Gdzie jesteś?
Oh, he's in the bowling alley.
W kręgielni. Ma pan kręgielnię?
Wow, you got your own bowling alley? Yeah, well, I rent the shoes, so it pretty much pays for itself.
Inkasuje za buty, więc się amortyzuje. Logan, chodź tu.
So sorry, Mr.
Przepraszam, muszę go pilnować.
Smith. I should have kept an eye on him.
Don't be ridiculous.
Nie wygłupiaj się, niech się bawią.
I want them to enjoy themselves. I want you all to feel comfortable here.
Macie się dobrze czuć.
My house may be a little bigger, but really, it's no different than yours.
Może miejsca tu więcej, ale to taki sam dom jak wasz.
Oh, great, he found the food court.
Pięknie! Znalazł część restauracyjną.
Hey, Logan, could you toss me that jar of sprinkles?
Logan, rzuć na przyprawy.
Oh, good arm.
Nieźle.
You play baseball?
Grasz w baseball?
Yeah.
Tak, ale ciągle wybijamy piłkę za ogrodzenie.
Wobbling and hit him over the wall in the backyard.
Oh, a couple of power hitters.
Nieźli z was pałkarze. Mur stoi o niecałe 3 metry od bazy domowej.
Actually, it's only 8 feet from home plate to the wall. Last week, Jimmy had a sneeze that cleared the fence.
Jimmy kiedyś kichnął i osmarkał przechodnia.
Well, you ought to come over here and play. I got a big yard that just goes to waste.
Przyjeżdżajcie tutaj. Takie wielkie podwórze się marnuje.
Which reminds me, Christine, Jimmy, I've got something I want to show you out back.
A propos, coś wam zaraz pokażę. Mam też coś dla dzieci.
And I've got something for your kids, too. Coleman?
Coleman?
Wow, a plasma TV.
Telewizor plazmowy.
Well, that's very generous, but we can't accept such an expensive gift from you.
Nie możemy przyjąć takiej drogiej rzeczy.
Actually, that TV was just stolen by John.
Telewizor wisi w ubikacji, ale w środku jest coś, co się spodoba dzieciom.
But there's something inside I think the kids will like. Kids, shall we?
Wskakujcie.
Oh, that's so good with kids.
Jest dla nich wspaniały.
Hard to believe it's the same guy who dangled Urkel out a window over a contract.
Aż trudno uwierzyć, że wywiesił gościa przez okno, negocjując kontrakt.
And rounding out our tour, this is the guest house.
A to mój domek gościnny.
Wow, this is amazing. Does Coleman live here?
Coleman tu mieszka?
No, Coleman lives...
Nie, on mieszka...
I don't know where he lives.
Właściwie to nie wiem.
But he's always there when I ring the bell.
Ale jest na każde zawołanie.
This is amazing.
Niesamowity.
Well, I'm glad you like it.
Cieszę się, że ci się podoba.
Would you like to move into it?
Wprowadzacie się?
Excuse me?
Słucham?
I know it sounds crazy, but I love having your family around.
Wiem, głupio to brzmi, ale lubię wasze towarzystwo.
Your kids are fantastic.
Chłopcy są fantastyczni.
And I think it could work out for all of us.
Byłoby z korzyścią dla wszystkich.
Wow, I don't know what to say. I mean, look, it's more room than where you are now, and it's in one of the best school districts in the country.
Zatkało mnie. Jest więcej miejsca niż u was i macie tu najlepsze szkoły w mieście.
You're serious about this?
Pan poważnie?
I know I just sprung it on you.
Wiem, że was zaskoczyłem.
Why don't you think about it? I'll go for a walk while you talk it over.
Przemyślcie to. Przejdę się, a wy pogadajcie.
If I'm not back in 45 minutes, check the bar at the bottom of the street and call my sponsor.
Jeśli nie wrócę za 3 kwadranse, zajrzyjcie do najbliższego baru i wezwijcie mojego sponsora.
Oh, my God, how great is this?
Wspaniała sprawa.
Great. I think it's weird.
Powiedziałabym dziwna.
I mean, I barely know the guy.
I'll tell you all you need to know about him.
Ledwo go znam.
He's got an amazing guest house, and he wants us to live in it.
Powiem ci to, co musisz wiedzieć. Ma piękny dom i chce z nami mieszkać.
Look, I mean, living in a house is great. You can't just up and move.
Nie możemy się przeprowadzić.
Why not?
Bo co?
Christine, when we moved into Greg and Kim's house, we knew it was only going to be temporary, and everything about this place is better than there, right?
Wiedzieliśmy, że u Grega i Kim mieszkamy przejściowo, a tu jest lepiej.
I know.
Wiem, ale zawsze to rodzina.
Yeah, well, maybe, but let's face it, we've really <laughs> kind of overstayed our welcome there.
Może i tak, ale nadużyliśmy ich gościnności.
Well, you're right about that.
Fakt.
The other night we were playing Scrabble and Greg's first word was get out.
Ostatnio graliśmy w Scrabble i Greg ułożył słowo wynocha stąd.
I mean, let's face it, I know it's kind of sudden, but I can't think of a reason not to do it.
Wiem, że nas zaskoczył, ale nie widzę powodów do odmowy.
Well, I mean, I guess it would be good for the kids.
Dzieci by skorzystały.
They'd get to go to a great school, and did you see the size of that yard?
Dobra szkoła i to wielkie podwórze.
I mean, I could run around there for
Mm-hmm.
Biegałyby tu zupełnie swobodnie.
hours. Jimmy, we could have free-range children.
Jak gospodarskie kury. No to jak?
So, what do you think? Can you do it?
Mr. Savitsky thought you might like some Irish coffee.
Pan Sawicki pyta, czy lubicie kawę po irlandzku.
He also wanted you to know that he gets his breakfast in bed at 7:30.
Jemu podaję śniadanie do łóżka o 7:30, więc gdybyście reflektowali na mieszkanie, wam musiałbym je serwować o 7 lub o 8.
So if you did move in, I'd have to bring yours about 7 or 8.
Oh, we are so moving in here.
Wprowadzamy się.
Kim, look around. This place is amazing.
Patrz, jak fajnie.
You should be happy for it.
Powinnaś się cieszyć.
No, but I'm gonna miss you guys.
Wiem, ale będę tęsknić.
We talked about this, right? We're 10 minutes away. We're going to see each other all the
Rozmawiałyśmy o tym. Mieszkacie 10 minut stąd.
I guess. But it's hard to see you move.
Ale i tak żal.
We've lived together for 4 years.
4 lata razem.
I don't even want to put this box down.
Boję się postawić ten karton.
It just seems so final.
To takie ostateczne.
Hey, one more load.
I ostatnia tura.
Let's move, let's move, let's move.
Tempo!
Well, I think it's safe to say you're the only one who didn't want us to move.
Nie wszyscy się przejmują naszą wyprowadzką.
Okay, so I'm excited to get my guest house back.
Cieszę się, bo odzyskam domek.
I've always dreamed of turning it into a home theater, you know, with surround sound.
Marzyłem, żeby tam założyć kino domowe. Takie z przestrzennym dźwiękiem.
Closest I've come to surround sound in the last 4 years is watching Jurassic Park with you and Jimmy on either side of me munching on coconuts.
Przez te 4 lata stereo słyszałem raz, siedząc między tobą i Jimmym na Parku Jurajskim.
Hey, everybody, who wants some lemonade?
Komu lemoniady?
Dad?
Możemy iść z Jasonem na gokarty?
Can you meet Jason at the go-kart track?
No, guys, listen, we're too busy unpacking to help you, okay?
Jesteśmy zajęci rozpakowywaniem.
And you guys have your own little boxes to unpack.
Macie swoje kartony do wyłożenia.
Start with the box labeled Dominic's Toys.
Zacznijcie od zabawek Dominika. I nie ruszajcie zabawek mamy.
Stay away from the box labeled Mama's Toys.
Can't you unpack for us? We never go to the go-kart.
Rozpakuj za nas. Chcemy na gokarty.
I'm sorry, Logan, but your mom's right, okay?
Mama dobrze mówi.
You guys have responsibilities here.
Macie swoje obowiązki.
Okay, look, nobody likes helping somebody move.
Nikt nie lubi przeprowadzek.
I'm walking on sunshine, oh, and don't it feel good?
You know, Jimmy, I could do it.
Ja mogę.
What?
Co?
I could take your kids to the go-kart.
Zabrać ich na gokarty.
I've got nothing else going on today, and it'll be fun.
Nie mam nic do roboty.
Hey, how about I call a limo and we can party in style?
Wezwę limuzynę. Zajedziemy z fasonem.
Can you, Dad?
Możemy?
I've never been in a limo.
Nie jechałem limuzyną.
Then don't worry about the boxes.
A o to się nie martwcie.
Coleman, I want you to unpack all of Dominic and Logan's boxes.
Coleman, rozpakuj kartony chłopców.
Come on. All right, I guess that's all right.
Chyba może być.
Great, let's go, kids.
Jedziemy, chłopaki.
Yeah!
Oh, Coleman, just so you know, all of these are Dominic and Logan's boxes.
Coleman? Rzeczy chłopców są we wszystkich pudłach.
Man, I can't get over this place. You see that giant massaging shower head in the bathroom?
Nie mogę wyjść z podziwu. Widziałaś głowicę masującą w prysznicu?
See it? I already have a date with it tomorrow morning.
Czy widziałam? Mam z nią rano randkę.
Christine, great news.
Christine, dobre wieści.
I heard you're a Heath Ledger fan, so tomorrow night is movie night.
Wiem, że lubisz Heatha Ledgera, więc jutro będzie seans.
Wow. Watching a Heath Ledger movie in a private screening room?
Film z Heathem w prywatnym kinie.
Actually, we're watching But I invited Heath to watch the movie with us.
Obejrzymy coś innego, ale zaprosiłem go na seans.
Oh, my God. <laughs>
Big deal. Heath Ledger is just a guy no different than me.
Wielkie rzeczy. Facet taki jak ja.
Well, I hope you're right.
Oby.
That way 10 minutes into the movie, he'll be asleep with his pants open.
Po 10 minutach zaśnie z rozpiętymi spodniami.
Oh, and Jimmy, here's the sandwich you wanted, just the way you wanted
Jimmy? Kanapka, przyrządzona po twojemu.
Oh. Oh, you put the chips on the outside.
Nałożyłeś chipsy na wierzch?
That's okay. I'll put them in the sandwich.
Nie szkodzi.
it. No.
Przełożę do środka. Nie.
I took the liberty of putting them in the sandwich and on the side.
Pozwoliłem sobie nałożyć je i tu, i tu.
And if you don't mind, the chips inside are barbecue.
W środku są chipsy barbecue.
I thought that might bring out the taste of the tuna.
Podkreślą smak tuńczyka.
You know what? You can have Heath Ledger.
Weź sobie tego Ledgera.
I'm thinking of driving Coleman up to Massachusetts and making an honest man of
A ja zabiorę Colemana do Massachusetts i zrobię z niego człowieka.
Hey, guys. How are the go-karts?
Jak było na go-kartach? Ekstra.
So who's the best driver?
Kto wygrał?
Mr.
Pan Sawicki.
Sawinski was.
The court didn't revoke my go-kart license, and I've still got the some 10-year-old kept cutting off Logan, so I sent the little twerp into the hay bale.
Tego mi sąd nie zabraniał. Nie wyszedłem z wprawy. Jakiś dziesięciolatek spychał Logana. Wysłałem gówniarza w bandę. Ale było fajnie.
Hey, you know, Logan keeps talking about his birthday party.
Logan wciąż mówi o urodzinach.
I wonder if you guys had anything in mind for it.
Myśleliście o przyjęciu?
Oh, we're just going to go over to Greg and Kim's for a small party.
Wybieramy się do Grega i Kim.
Really?
Tak? A może tu?
Because you're welcome to have it here. What do you think, buddy?
Co, stary?
Would you rather have the party here?
Wolałbyś przyjęcie tutaj?
Yeah, it'd be great.
Tak.
Yeah, I guess that could work.
Może.
Yeah, I mean, we do live here now.
Przecież tu mieszkamy.
Come on, Logan.
Chodź, wepchniemy jeszcze raz Colemana do basenu.
Let's go push Coleman to the pool again.
So what do you think we should do for the party?
Co zrobimy?
I could put up a huge tent and have a caterer bring in some food.
Rozstawimy wielki namiot? Zamówię catering.
No.
Nie.
We thank you for offering to house but we don't really want to do anything extravagant.
Bardzo dziękujemy, że użycza nam pan domu, ale bez szaleństw.
We're just kind of simple people, and it's important to raise our kids that way.
Jesteśmy zwyczajnymi ludźmi i tak wychowujemy dzieci.
Fine, we'll keep it simple.
Dobra, będzie zwyczajnie.
Coleman? I'll have Coleman pick up a little cake.
Poproszę, żeby Coleman zamówił torcik.
God, I love those two kids.
Uwielbiam te dzieciaki.
When are we gonna open my
Otwieramy prezenty?
Well, as soon as your friends get here, what we're going to do, play some pin the tail on donkey, we're going to eat some cake, and then we're going to open your present, okay?
Jak przyjdą twoi goście? Pobawimy się w ciuciu babkę, zjemy tort, a potem rozpakujesz podarki, dobrze?
Niespodzianka!
What's all this?
Co to?
It's Logan's birthday party!
Przyjęcie urodzinowe Logana.
Happy birthday, Logan.
Najlepsze życzenia.
Yeah, what's going on here?
Co?
Well, you said Logan liked animal movies, so I got him all Air Bud, the pig from Babe, and a hockey playing monkey.
Mówiłeś, że lubi filmy ze zwierzątkami. Jest kosmaty bejsbolista, Babe, świnka z klasą i szympans hokeista.
I meant buy him a DVD.
Miałem na myśli DVD.
Who are all these people?
A ci ludzie?
Well, I found out who's going to be in Logan's school next year, so I invited everyone in his class.
Zaprosiłem dzieci z przyszłej klasy Logana.
Logan, let's get you dressed up in some roller hockey gear so you can mix it up with that crazy monkey.
Chodź, Logan. Przebierzesz się i pobawisz się z tą zwariowaną małpą.
I can't believe this.
Nie do wiary.
Hey, guys, isn't this party amazing?
Niezła impreza.
No, it's not amazing.
Wcale nie.
This is ridiculous.
Żartuję sobie.
I mean, we specifically told you your philosophy about raising our children.
Specjalnie mu mówisz, jak wychowujemy dzieci, a on za naszymi plecami wydaje ucztę.
Oh, come on, it's not that big a deal when you think about it.
To nic takiego, jak w domowym zwierzyńcu.
It's like having a petting zoo. That'll do, pig.
Dzięki, prosiaku.
Is this cool or what?
Super tu jest.
Where's Savitsky?
Gdzie Sawicki?
I need him to put a stop to all this.
Trzeba z tym skończyć.
What are you going to do, Jimmy? Have him send everyone home?
Ma wszystkich wyprosić?
Yeah, send everybody home.
Tak, właśnie.
Except for the guy with the funnel cake.
Oprócz gościa od faworków.
There's no reason we should punish ourselves.
Nam się też coś należy.
Jimmy, we're just going to have to wait until after the party to talk to Savitsky.
Musimy z tym zaczekać. Patrz na Logana.
Look at Logan. He's having the time of his life.
Bawi się jak nigdy.
Yeah, I guess you're right. We can't stop this now.
Masz rację. Ale sama zobacz.
Look at this place. I mean, could this party get any crazier?
Czy może być gorzej? Jeszcze, małpko. To moje urodziny.
Okay. All right, guys.
Dobra już.
Yeah, guys. All right. The party's been over for an hour.
Przyjęcie skończyło się przed godziną.
I think it's time we let the monkey go.
Pora puścić zwierzaka do domu.
Yeah. I feel good about having given him a job, though.
Cieszę się, że mu dałem robotę.
He's had a rough go of it since things went south over at Neverland.
Nie mógł się pozbierać po wizycie na ranczu Michaela Jacksona.
Here, monkey, thanks.
Proszę i dzięki.
Mr. Savitsky, we need to talk.
Chcieliśmy porozmawiać.
Hey, I'm sorry about the mix-up with that phallic-shaped ice sculpture.
Przepraszam za pomyłkę z tym lodowym penisem.
Somewhere in L.A.
Miał trafić na wieczór panieński w poetyce serialu Dora poznaje świat.
there's a bachelorette doing vodka shots off the back of Dora the Explorer.
Look, we told you we don't believe in throwing our kids big extravagant birthday parties.
Nie chcieliśmy takiej hucznej imprezy.
Well, I don't know what the big deal is.
Nic się nie stało. Logan był zachwycony.
Logan had fun. Everyone else had fun. All those girls are going to be in his new class were looking at him like he was king.
Inni też. Koleżanki z przyszłej klasy już patrzą w niego jak w obrazek, a ma dopiero 5 lat.
I mean, if that kid wasn't 5 years old, hoo-ha!
Yeah, look, we know he had fun, but that doesn't make it right.
Wiemy, ale to nie argument.
We're his parents, right?
Jako rodzice wiemy, co dla niego najlepsze.
And we know what's best for our children.
Says who?
Kto tak twierdzi? Co?
The kid had the time of his life.
Bawił się jak szalony.
Okay, listen, Mr.
Z całym szacunkiem, nie o to chodzi.
Savitsky, with all due respect, okay, that's not the point.
Mówiliśmy, że wychowujemy dzieci w określony sposób.
We told you we just want to raise our kids a certain way.
Well, you might want to rethink that, because you don't live in Mayberry anymore.
Przemyślcie to, bo teraz mieszkacie w prawdziwym Los Angeles.
This is Los Angeles.
What is that supposed to mean?
To znaczy?
Well, I've been watching you, and you're a little lackadaisical when it comes to your kids.
Obserwowałem was. Jeśli chcecie, żeby dzieciom się wiodło, musicie je wypychać do przodu.
If you want them to succeed, you better start pushing them a little more.
My kids are doing just fine, and I haven't pushed them since I was at 10 centimeters.
Nic im nie brakuje. A wypychałam je ostatni raz, jak miałam rozwarcie na 10 centymetrów.
Well, you might want to start.
Może pora zacząć.
I mean, Dominic's 8, and he doesn't even play an instrument.
Dominik ma 10 lat, a na niczym nie gra.
You don't know what you're talking about.
O czym pan mówi?
I mean, Dominic's never even shown any interest in playing an instrument.
Nigdy nie interesował się żadnym instrumentem.
You don't wait till they show an interest.
Dzieci trzeba przymusić.
You make them, and they'll appreciate it later on.
Kiedyś wam podziękują. Czy Beethoven chciał grać na fortepianie?
You think Beethoven wanted to learn how to play the piano?
Nie.
No. His parents made him.
Rodzice mu kazali.
And if he didn't practice, they tied his hands to the piano with wire.
A jak nie chciał, przywiązywali mu palce do klawiszy.
That didn't happen to Beethoven.
To nie jemu.
Of course it did.
Jemu.
Or is that how they taught that monkey how to play hockey?
A może to było z małpą i kijem hokejowym?
You know what? We can't stay here.
Nie możemy tu zostać.
Dominic, Logan, get in here!
Dlaczego?
Why can't you stay here?
Because it's becoming very obvious that you're going to try to raise our kids your way.
Bo wychowywałby pan nam dzieci po swojemu.
Look, we really appreciate you letting us stay here, but we got to go back home.
Jesteśmy wdzięczni, że nas pan tu przyjął, ale musimy wracać do domu.
We're moving back to Greg and Kim.
Wracamy do Grega i Kim. Nam się tu podoba.
Well, you know what? Sometimes life is about making difficult decisions, and we got a difficult one right now about whether we should go home or stay here.
Czasem trzeba podjąć trudną decyzję. To jak? Zostajemy czy wracamy?
Good choice, Dominic.
Słuszny wybór, Dominiku.
How would you like to take an oboe lesson on Tuesday?
Pójdziesz we wtorek na lekcję oboju?
Oh. Yeah.
We're back.
Wróciliśmy.
Crap.
Psia krew.